Hello, witajcie w TheBBRcast versus Speedrunners, z tej strony Bager. Yo, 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 yo! Dobra, zagramy sobie w tę grę Speedrunners. Zacznijmy może od tutoriala. E, biega się, właściwie nie, nie biega się jeszcze, ale mamy kliknąć A albo Z. Kliknąłem A, Z też kliknąłem. I mam kliknąć strzałki zapewne i mam biec. Wiem, że się Z skacze, tylko że kuźwa źle trzymałem palce na klawiaturze. Super. C się już używa przedmioty. A ogólnie to ja jestem ten czarny gostek. <laughs> Jakby ktoś nie wiedział. Ła! Nie idzie mi za dobrze. Aj. Takie gry się za mnie za szybko czasami dzieją. Tutaj Z się wskakuje i kuźwa, no. Jest! Jestem pierwszy. Jest to tak, że jeśli na przykład uda mi się wszystkich jakoś tak zgubić, to wygrywam. O! Udało mi się dwóch zgubić. Ciekawe, czy mi się tego uda. Wow! Jej! Ho, ho! Widzieliście? Wygrałem! Pierwszy wyścig. Muszę wygrać jeszcze dwa razy. Nie jest łatwo. Ale się jestem ostatni. Wow! Pod spacją szybkie bieganie. Slajd. Okej. Jej! Uuu. Tutaj mogę... Gdzie jest C? Gdzie na mojego jest C? A, coś mi spadło. Ej, ostrożnie, bagi, bagi, ostrożnie, bo cię kurde zaraz zgubią. Aj. Hihi. Kurde, no. O, jest! Ale mi dobrze idzie. Tylko że mi tylko dobrze z butami idzie. Zresztą widzicie, mogę się tak podczepiać tutaj, ale mi zwykle nie idzie. <laughs> Wow, przeminąłem to. Ominąłem, właściwie nie przeminąłem. Nie przeminął to z wiatrem, na pewno nie. Okej. Okay. Kogoś zgubię może? Jej! O, bagi, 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 juhu! Jeszcze ten różowy został pierdolony penis. Wow. Szybciej! No. Gdzie, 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 gdzie? O yeah. Ogólnie to ta plansza się wtedy zmniejsza jak coś i coraz gorzej się biegnie dla tej osoby, która... O, ty gnoju. Widzieliście, co mi zrobił? Złapał mnie tym czymś. Wow. Oj, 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 nie, nie, nie. Zaraz, kurde, mnie zgubią. O, fuck, się zamyśliłem, zagubiłem tym wszystkim. Juhu, yes. Coś mi to... Łapanie się tego wszystkiego nie wychodzi. Ajajaj. Teraz to przypadkiem ominąłem. Nie pominąłem, tak jak wcześniej. Ale może mi się uda akurat dobrze jakoś tutaj. Okej. O, jest napięcie. Ej. Czemu ta moja postać nie potrafi się tym łap łapać jakoś tak, tak jak reszta cała, co? Oj, czemu się zatrzymałeś, co? O co chodzi?
I o ty gnoju! A ty świnio, która to była małpa wredna? Widzicie, coraz się trudniej biega, bo jest ten ekran coraz mniejszy. Mnie zaraz kuźwa zgubią, mówię wam. Spacja, żeby szybciej, ale nie da się. No, nie, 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 bugi, bugi. You can do it, you can do it. You can do it. Fuck's sake. Szybciej. Okej, jednego wyprzedziłem. Jeszcze tego kuźwa muszę dorwać. Ła! Co jest? Czemu to tak laguje mi dziwnie? Kto będzie pierwszy? Szybciej, no. Okej, jednego zgubiliśmy. Tylko że ja kuźwa coraz mniej widzę. <laughs> Tylko że to jest komputer, on wie więcej ode mnie niż ja. A, okej. Yes! Oh, yes, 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 yes! Fuck you! Oh. <laughs> Dobra, idziemy w takim razie na multiplayer. I zagram sobie z kimś realnym. Nie mam jakichś znajomych grających w tę grę, niestety. Eee. Dobra, wybierzemy tego kostka. Zobaczymy, czy kogoś znajdziemy szybko. O, a czemu mnie przerzuciło do następnego okienka? Select runner, no co wybrać? Ja chcę być tym różowym penisem. Okej. Searching. Dobrze, udało mi się kogoś znaleźć do gry ze mną. E... Dobra, ja bo tutaj coś przypadkiem wybrałem. Ale dlaczego nie mogę wybrać dalej? Tutaj wybieramy to, o. Okej, tą mapę wybieramy. Jestem ja, Bager, jakiś Fluffy, Panda Bear, Panda Bear i Danny Curry. No ale my mamy przewagę w ilości głosów na naszą mapę. Ach, i chyba nie wiem, jaką mapę wybraliśmy. Nie wiem, co to za mapa. Chociaż nie, to jest ta mapa, co grałem na niej wcześniej, co? Tak. Okej. Z ludźmi się jednak dużo trudniej gra, bo oni spędzają masę czasu na granie takiej gry, a ja tak kurde jestem taki niedzielny kierowca, powiedzmy. Wow. Wow, jest, ale Gosek jest dobry, ja pierdolę, on chyba kurde cały dnie spędza na granie w tę grę i mnie zgubili, no. Ajajaj, dobra, czerwony wygra, co? No, tak, na pewno. Danny. I hate you, motherfucker. Tam stronę biegnę, czy nie? Oa! Miałem przewagę i kuźwa się zgapiłem w tamtym miejscu, no. Szybciej, okidoki.
Dobra, dobrze, dobrze, jestem drugi wciąż. Jest to zawsze lepiej niż bycie ostatnim. Tamten już odpadł. Ale kuźwa, ten gostek jest dobry. Nie mam z nim szans. No, mi się gra przywiesiła teraz. A dostałem laga. Oj, mi się gra zawiesiła. Oj, niestety. Fuck's sake. Eee, w złą stronę pobiegłem. <laughs> No to jest fail roku, ja pierdykam, no. Fuck. Dobra, wiecie co? Nie no, to jest masakra, ja wychodzę z tego. Dajcie siaki. <laughs> Wiecie, gra jest całkiem fajna, jest bardzo, bardzo szybka, trzeba się naprawdę szybko skupiać, gdzie co pobiec, w którą stronę pobiec, najważniejsze. Gdzie skoczyć, co zebrać, kogo może przypadkiem trafić jakimś takim tym harpunem i go pociągnąć do tyłu i mu przeszkodzić. I naprawdę jest naprawdę dużo przy niej zabawy. Zwłaszcza, że to się naprawdę tak szybko dzieje, że człowiek nawet nie ma czasu je znudzić. Ja dziękuję bardzo za uwagę, komentujcie, lajkujcie, do zobaczenia wkrótce. Pozdrawiam serdecznie, bye bye!